Cześć, nazywam się Alicja Berger-Lach i jestem radcą prawnym. W dzisiejszym nagraniu poruszymy temat odszkodowań w umowach biznes to biznes, w którym wprowadzony jest zakaz konkurencji. Jeśli interesuje Cię ten temat, zostań ze mną do końca. W relacjach biznes to biznes nie ma obowiązku ustawowego ustalania odszkodowania, tak jak w przypadku zakazu konkurencji w umowach o pracę po ustaniu zatrudnienia. Strony mogą jednak ustalić pewną rekompensatę za powstrzymanie się od podejmowania konkurencyjnej działalności. Można sięgnąć po różne modele: ryczałt miesięczny, jednorazową opłatę, czy też procent od zysków. Ważne, by ta kwota była realna i uczciwie odzwierciedlała uszczerbek drugiej strony. Jednocześnie trzeba pamiętać, że zbyt niska stawka może okazać się niewystarczająca, a zbyt wysoka bywa kwestionowana jako sprzeczna z zasadą swobody umów. Wyobraźmy sobie, że agencja marketingowa współpracuje z podwykonawcą, któremu zakazuje obsługi swoich kluczowych klientów bezpośrednio przez rok od zakończenia umowy. Można określić, że za każdy miesiąc niepodejmowania tych działań agencja zapłaci podwykonawcy umówioną kwotę, na przykład w wysokości trzydziestu procent wcześniej otrzymywanego miesięcznego wynagrodzenia. Podsumowując, warto precyzyjnie ustalić zasady i kwoty tak, aby obie strony wiedziały, czego się spodziewać. Jeśli potrzebujesz gotowej i profesjonalnej umowy, zajrzyj na underscore kropka p l. Pamiętaj jednak, że każdy przypadek jest inny. W razie jakichkolwiek wątpliwości zawsze skonsultuj się z prawnikiem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.